Słowa Ewangelii według świętego Łukasza. Kiedy Jezus przybliżał się do Jerycha, jakiś niewidomy siedział przy drodze i żebrał. Gdy usłyszał przeciągający tłum, wypytywał się, co to się dzieje. Powiedzieli mu, że Jezus z Nazaretu przechodzi. Wtedy zaczął wołać: Jezusie, synu Dawida, ulituj się nade mną. Ci, co szli na przedzie, nastawali na niego, żeby umilkł. Lecz on jeszcze głośniej wołał: Jezusie, synu Dawida, ulituj się nade mną. Jezus przystanął i kazał przyprowadzić go do siebie. A gdy się przybliżył, zapytał go: Co chcesz, abym ci uczynił? On odpowiedział: Panie, żebym przejrzał. Jezus mu odrzekł: Przejrzyj, twoja wiara cię uzdrowiła. Natychmiast przejrzał i szedł za nim, wielbiąc Boga. Także cały lud, który to widział, oddał chwałę Bogu.
Pan Bóg pozwala nam rozpocząć kolejny dzień i dzisiaj słyszymy Ewangelię według świętego Łukasza o uzdrowieniu niewidomego spod Jerycha. Jest to jedyny przypadek w Ewangelii Łukaszowej, kiedy Chrystus uzdrawia niewidomego. Z tej dzisiejszej Ewangelii mamy bardzo wiele wątków, które można wziąć dla siebie. Kiedy ślepiec mówi do, do Pana Jezusa: Jezusie, synu Dawida, zmiłuj się nade mną. Najpierw zwraca się do Pana Jezusa po imieniu, co oznaczałoby intymną relację, taką koleżeńską, ale tak też do końca nie jest, ponieważ dodaje synu Dawida, Jezusie, synu Dawida, a więc oddaje szacunek i cześć. Dalej widzimy tutaj też postawę tego tłumu, który jest niemiłosierny względem tego niewidomego. Dopiero Jezus każe podejść temu człowiekowi do niego samego. To jest też przepiękne, że to właśnie niewidomy podchodzi, nie Jezus do niego, ale niewidomy do Jezusa, pokazując, kto jest uzdrowicielem, a kto jest proszącym. I wreszcie ten człowiek wypowiada to słowo: Jezusie, synu Dawida, zmiłuj się nade mną. To jest modlitwa, którą także przejął Kościół Wschodni jako modlitwę Jezusową, a słowo zmiłuj się nade mną, zmiłuj się nad nami jest y, często używanym zwrotem w litaniach jako wyraz naszej pokory względem Chrystusa. Tłum jest obojętny, natomiast Jezus nie jest obojętny. Ten dzisiejszy człowiek jest przykładem postawy chrześcijanina, który często przeżywa mroki, ciemności. Jest, czuje się jak ten niewidomy, który jest niewidomym, ale mimo swojej ślepoty widzi Jezusa, że On naprawdę może przyjść mu z pomocą.
Każdy z nas na swój sposób przeżywa swoje ciemności, dlatego dzisiaj trzeba krzyczeć, wołać: Jezusie, Synu Dawida, zmiłuj się nade mną. Zmiłuj się nade mną, ponieważ cierpię. Nawet wtedy, kiedy ten tłum mówi, że daj spokój, nie krzycz, nie dręcz nauczyciela. To nie jest postawa chrześcijańska. W każdej chwili mamy się zwracać do Pana, mówiąc: zmiłuj się nade mną, bo Ty możesz mnie uzdrowić. Możesz mnie wyciągnąć z mojej ślepoty. Być może ktoś z Was dzisiaj przeżywa trudności, może załamania, może kryzysy. Dlatego dzisiaj wołajmy: Jezusie, Synu Dawida, zmiłuj się nade mną. Dobrego i błogosławionego dnia.